Psy zaatakowały 18-latkę. Jest w ciężkim stanie. Sfora psów pogryzła 18-latkę. Jej stan jest ciężki. 18-letnia mieszkanka powiatu łaskiego w województwie łódzkim została dotkliwie pogryziona przez sforę bezpańskich psów. Kobieta przebywa w jednym z łódzkich szpitali, jej stan jest bardzo ciężki. Kilka psów zostało odłowionych, trwają poszukiwania pozostałych. Zgłoszenie dostaliśmy w czwartek przed południem, na miejsce od razu zostały skierowane patrole policji i służby ratunkowe, które udzieliły poszkodowanej pomocy, mówi Interii.pl starszy aspirant Katarzyna Staśkowska z Komendy Powiatowej Policji w Łasku. Łódzkie. Policjanci namierzyli sforę około 12 psów, jak dodaje policjantka, 18-latka została pogryziona przez sforę bezpańskich psów. Obecnie przebywa w jednym z łódzkich szpitali. Jej stan jest bardzo ciężki, tłumaczy Staśkowska. Według przekazanych informacji teren okolic miejsca zdarzenia patrolowali policjanci wraz z funkcjonariuszami innych służb. Jak się okazało, na terenie Borszewic Kościelnych funkcjonariusze zlokalizowali watachę około 12 psów. Na czas działań do mieszkańców wystosowany został apel, aby nie zbliżać się do zwierząt, które mogą być niebezpieczne. Na miejsce przyjechały też specjalne służby, które specjalizują się w odławianiu bezpańskich psów. Czynności trwały do godzin wieczornych i zostały wznowione od godziny 2 w nocy. Wczoraj wyłapane zostały 3 psy, zastawiono także pułapki, żeby wychwycić następne z nich. Dzisiaj został złapany czwarty pies. Służby pracują nadal i będą działać, aby wyłapać wszystkie niebezpieczne zwierzęta, tłumaczy starszy aspirant Katarzyna Staśkowska. Wcześniej tylko pojedyncze zgłoszenia o małych bezpańskich psach, jak dodaje, wcześniej do policji docierały tylko pojedyncze zgłoszenia z różnych gmin czy miejscowości odnośnie bezpańskich psów. Policjanci ustalali właścicieli i docierali do nich, a psy były zabezpieczane. Zazwyczaj były to 2, 3 małe psy, nie mieliśmy natomiast zgłoszeń co do tak dużej liczby psów, całej ich sfory, podkreśla starszy aspirant Katarzyna Staśkowska. I dodaje, mieliśmy zgłoszenie dotyczące zagryzienia zwierząt na terenie jednej posesji. Nastąpiła interwencja w tej sprawie, jednak nie było świadków, którzy mogliby powiedzieć coś więcej na temat tego, czy były to dzikie zwierzęta czy psy. Jak podali specjaliści zajmujący się behawioryzmem zwierzęcym, taka sfora mogła formować się nawet około 2 lat.